Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających i dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. No i dzisiaj odpowiem na pytanie, czy króliki muszą mieć stały dostęp do jedzenia oraz wody. Tak, powinny, a nawet muszą. A wiecie dlaczego? A teraz mówi się, żeby króliki były zdrowe, powinny mieć stały dostęp do wody i jedzenia. Oczywiście pomijając wady genetyczne, choroby i tak dalej, i tak dalej. Króliki, z tego co wiem, mają kwaśny odczyn soków trawiennych, czyli tego P H, które omawiałam w odcinku, czy rozdzielać czterotygodniowe maluchy. To P H, niestety, gdy królik nie ma jedzenia, no może i niestety naprawdę uszkadza te ścianki żołądka, gdy nie ma tego pożywienia. Króliki praktycznie, jak widzicie, jedzą cały czas. No cały czas tutaj mucą, na przykład te maluchy teraz wzięły się za siano, mimo że tam mają jedzenie. No jest już wieczór, nagrywam się na kolację, no bo niestety nie miałam kiedy. No ale do rzeczy. No i jak już wiem, że mają to kwaśne P H, no to jeszcze musicie wiedzieć, że do tego mają bardzo długi przewód pokarmowy. Nie wiem dokładnie ile, ale gdzieś się mówi, że chyba na kilogram jest metr tego przewodu. Coś takiego, ale nie jestem pewna. No to powiedzmy, że taki pięciokilowy królik ma około pięcio, cztero i pół, pięciometrowy przewód pokarmowy. Ale dokładnie nie jest, nie jestem pewna. Nie jestem weterynarzem, <laughs> więc wam nie powiem, a zastanawiam się, czy ciekawe, czy weterynarz by wiedział tak dokładnie ile ma. Chyba że zrobił U S G, to bardziej możliwe. No i ten układ pokarmowy, który jest bardzo długi, umożliwia dobre wykorzystanie pokarmów z dużą właśnie zawartością tego włókna. No niestety, gdy królik dłuższy czas pozostaje bez jedzenia, nie mowa tu o pięciu czy dziesięciu minutach, ale no jednak dłuższy czas, może to doprowadzić do zaburzeń trawiennych i na przykład między innymi do zalegania jedzenia w jego jelitach, nawet biegunki czasami i królik czasami dostaje biegunki i jedna śpiocha.
Śpi. Dobra, dostaję tej biegunki, no i niestety pojawiają się problemy. Poza dawaniem królikom paszy, owsa, owoców i tak dalej, czy warzyw, no to powinny mieć właśnie jeszcze siano. A siano to, no właśnie dlaczego? Dlatego, że zawsze wiadomo, że siano jest głównym składnikiem pokarmowym królika. Jest jego jakby podstawą diety. Dlaczego? No i dlaczego? No bo zawiera dużą ilość włókna. I to właśnie siano powinno być właśnie cały czas i woda. Dlaczego? No, po pierwsze zawiera dużą ilość włókna, które pomaga w trawieniu, właśnie w przesuwaniu tego zalegającego jedzenia u królika w jelitach, w tym przewodzie pokarmowym, który jest niestety słabo umięśniony. Dlatego to jedzenie po prostu zalega. Jak nie ma siana, to często jest tak, że królik nagle nam pada, dostaje jakiegoś tam problemów trawiennych. Po drugie, równoważy jakby tą fermentację w jelitach. No i przede wszystkim nie tuczy, <laughs> więc mogą go jeść cały czas i pomaga ścierać zęby, no bo przez to, że zawiera tam różne twardsze i miększe trawy suszone. A woda, no woda, no woda jest po prostu niezbędna i to do, tak naprawdę konieczna do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Tutaj nie ma co ukrywać, woda musi być, musi być. I to właśnie dlatego przede wszystkim króliki powinny mieć cały czas jedzenie i wodę, która no chociaż raz dziennie powinna być zmieniana na czystą. Nie wiem jak w poidełkach, ale no w miseczkach jednak jak się ubrudzi, to umyje się miseczkę i czysta. No w poidełkach z tego co wiem, no to jest niby czysta, ale też nie jestem pewna, czy ona jak długo nie poleży, to poidełka nie robią się przypadkiem takie mętne od środka. Z tego co ja pamiętam, jak dawałam wody, to robiło się takie maziaje jakieś takie, jak to ująć, śliskie od środka. No tak wyglądało to tak, jakby robił się muł. No i jednak te poidełka chociaż raz na trzy dni powinno się przemyć. To musimy pamiętać.
No, a wy jak tam? Wiedzieliście o tym wszystkim, czy nie? Dajcie znać w komentarzach, jak wy sądzicie z tym pożywieniem, bo mogą być zdania podzielone. No ale to różnie bywa. No i co? No i tutaj pulpusie sobie wcinają i sianko, mają tą paszę, kolacyjka podana, tam mama, o tutaj pokażę to tak, mama tam się zajada swoim siankiem. No niestety małe tutaj sobie śpią. Kuwetkę też sobie robią gdzieś tu. No a tam stoi pusto. No, także maluchy są tu. A może wy chcecie jeszcze jakiś temat? Nie wiem, może mm, porozmawiamy o długości życia, opowiem wam królika, ile tak królik żyje w następnym odcinku, ale to zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. No i co? To tyle na dziś. Jeśli wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach koniecznie, czekam na to. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Miłego wieczoru, cześć.